W tym filmie na stronie Mogol TV próbujesz odgadnąć 5 mistycznych i logicznych zagadek. Możesz wstrzymać film po usłyszeniu określeń zagadki, podać swoją odpowiedź, a następnie kliknąć na play, aby usłyszeć poprawną odpowiedź. Pamiętaj, aby w komentarzach pod filmem napisać, ile zagadek udało Ci się rozwiązać. Numer 1. Najpierw, na rozgrzewkę, przyciągająca uwagę zagadka, znajdź na obrazku hot doga, który jest inny niż wszystkie. Więc dodatkowy hot dog znajdował się tutaj. Daj tak, jeśli uda Ci się go znaleźć i przejść do trudniejszych zagadek. Numer 2. Znajdujesz się uwięziony w starożytnym zamku pełnym mistycznych stworzeń. Przed tobą stoją cztery lustra, w których odbijają się cztery istoty: szkielet, wampir, kat i wiedźma. Ale tylko jedno z tych stworzeń jest prawdziwe, pozostałe trzy to iluzja. Twoim zadaniem jest znalezienie tego, który jest prawdziwy, jedynego, który może pomóc ci się wydostać. Które z tych stworzeń jest więc prawdziwe? Rozwiązanie tej zagadki nie jest więc tak naprawdę trudne. Jak wiemy, jedną z najważniejszych cech wyróżniających wampiry jest to, że nie odbijają się w lustrze, co oznacza, że w lustrze nie widzimy wampira, tylko osobę, która jest przebrana za wampira. To jest prawidłowa odpowiedź. Numer 3. Czwórka turystów biwakowała w domku w górach, gdy nagle dostali wiadomość, że za 17 minut ich domek zostanie zmieciony przez lawinę i muszą się pilnie wydostać. Aby zapewnić sobie bezpieczeństwo, muszą przejść na drugą stronę po zwodzonym moście, pod którym znajduje się głęboka przepaść. Ale nie jest to łatwe, po kruchym moście mogą chodzić jednocześnie tylko dwie osoby, aby się nie zawaliły, a sprawę komplikuje fakt, że nie wszystkie mogą chodzić z tą samą prędkością. Młody chłopak potrafi przejść przez most w minutę. Starszy mężczyzna będzie potrzebował nieco więcej czasu, 2 minuty. Kobieta bardzo boi się wysokości, dlatego potrzebuje 5 minut na przejście przez most. A najstarszy turysta ma ponad 70 lat, więc przejście przez most zajmuje mu 10 minut. Jest jeszcze jeden ważny warunek. Wszystko odbywa się w nocy w smole, więc jedna z dwóch osób idących przez most musi mieć przy sobie latarnię. Turyści mają tylko jedną latarnię. Jakim cudem wszyscy dostają się na drugi koniec mostu w 17 minut?
Tak więc, aby rozwiązać tę zagadkę, trzeba myśleć logicznie, ponieważ do przejścia przez most cały czas potrzebna jest latarnia, powinien ją nieść najmłodszy i najszybszy, a dla zaoszczędzenia czasu logiczne jest wysłanie razem dwóch najwolniejszych członków drużyny. Najpierw najmłodszy członek drużyny zabiera ze sobą drugiego człowieka i pokonują most w 2 minuty, bo taka jest maksymalna prędkość tego człowieka. Potem wraca młody chłopak z latarnią, zajmuje mu to kolejną minutę. Teraz trzeba wysłać w drogę najwolniejszych członków drużyny, a zajmie to 10 minut, bo staruszek nie może poruszać się szybciej. Po przejściu przez most, turystom pozostały już tylko 4 minuty. Człowiek, który może przejść przez most w 2 minuty, bierze latarnię i przechodzi przez most, podnosi faceta, ponieważ z pozostałych 2 minut docierają na właściwą stronę. Minęło 17 minut. Lawina uderza w dom, zrywa most i podąża za nim w przepaść, a w międzyczasie turyści zostają uratowani. Numer 4. Autobus jedzie z prędkością 60 km na godzinę, na pierwszym przystanku kierowca wsadzą dwóch pasażerów, na następnym przystanku kolejnych 5 pasażerów, na trzecim przystanku 3 osoby wysiadają, a 2 osoby wsiadają do autobusu. Przed końcową stacją nie będzie już żadnych przystanków. Uwaga, pytanie, ile osób jest teraz w autobusie? Jeśli otrzymałeś odpowiedź 6, to znaczy, że się pomyliłeś. Skoro pytanie dotyczyło tego, ile osób było w autobusie, to trzeba było pamiętać, żeby policzyć kierowcę. Zatem prawidłowa odpowiedź to 7. Numer 5. A teraz zagadka na spryt. Na dnie znajduje się przepaść, w którą nie ma szans na przeżycie. Przyjrzyj się dokładnie sytuacji i powiedz mi, która z tych osób ma większe szanse na przeżycie. Napisz swoją odpowiedź w komentarzach i zobacz, co myślisz, ponieważ nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi na tę zagadkę. Odwiedź grupę Mogol TV na WKontakte, aby polubić i zasubskrybować, kliknij w dzwonek, aby być na bieżąco z nowymi filmami i oczywiście zostaw swój komentarz pod filmem.